Teatr Dramatyczny Miasta Stołecznego Warszawy. Teatr legendarnych inscenizacji i kreacji aktorskich. Słynni reżyserzy, sławni aktorzy znamy i podziwiamy. Ale czy tylko dzięki nim dzieje się magia na scenie? Kto pracuje w kulisach? Poznajmy i doceńmy także ich. Teatru nie ma bez widzów, a widzów nie ma bez obsługi widowni. Czy to są osoby po prostu pracujące w budynku teatru? Bynajmniej. Zobaczcie sami.
Nasza praca przy obsłudze widowni polega na tym, żeby stworzyć wrażenie każdemu widzowi, że jest wyjątkowym i bardzo przez nas mile widzianym gościem. No i jest bardzo ważną cechą naszej pracy, że przyczyniamy się do punktualnego rozpoczęcia spektaklu.
Mamy oczy dookoła głowy, patrzymy, co się dzieje na scenie, co się dzieje za sceną, co się dzieje na widowni, co się dzieje w holach. Tak jak mówiłem, musimy być wszędzie i widzieć wszystko. Ja bym powiedział, że przed spektaklem jesteśmy po prostu w pełnej gotowości. Nic nie może pozostać niezauważone. Każde stanowisko musi zostać obsadzone w odpowiednim momencie. Odpowiednie guziki muszą zostać uruchomione, żeby widzowie mogli przejść przez schodach, żeby nie było ciemno. Odpowiednia kotarka musi być o określonej godzinie odsłonięta.
Odsłonięta.
Określony bileter musi stanąć na odpowiednich drzwiach o określonej porze.
No właśnie.
Także praca z zegarkiem w ręku bym to nazwał.
No właśnie, bo jesteśmy przed spektaklem już godzinę w teatrze i jakby sprawdzamy wszystkie te rzeczy, które się dzieją tutaj oraz już na godzinę przed spektaklem jesteśmy w gotowości, żeby pierwszych widzów powitać i zaprosić na górę. No i tak jak jeszcze w czasie spektaklu pilnujemy tego, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik oraz tego, żeby nikt nie nagrywał tego spektaklu w czasie jego trwania i nie używał telefonów komórkowych, co jest nadal trudne.
Żeby również widzowie nie jedli na sali, nie pili, nie wnosili kieliszków.
Frakcja na dole jeszcze.
A jak już się spóźnią, to żeby weszli bardzo, bardzo cicho.
No właśnie, to jest wspaniałe w teatrze, że jest tyle momentów nieprzewidzianych. Zdarzają się różne sytuacje, które nie powinny się zdarzyć, ale dobrze, że się zdarzyły, bo to świadczy o takiej inności tego spektaklu.
Frakcja na dole w szatni jeszcze rozdziela kwiaty, jeśli są jakieś do wręczenia aktorom.
O właśnie, to jest po spektaklu najpiękniejszy moment.
Widzowie również bardzo często pytają nas, co jeszcze polecamy.
Dokładnie.
I wtedy my polecamy wszystko warte polecenia.
No właśnie.
A jest tego sporo.
Myślę, że najtrudniejsze jest zapanowanie nad własnymi emocjami i takie w ogóle pozostawienie spraw osobistych na boku, ponieważ tu jesteśmy tylko do dyspozycji widza i musimy uznać wyższość poglądów tego widza, jego reakcje. Nie możemy nikogo pouczać, ani tym bardziej narzucać swojej opinii. Musimy szanować wszystkich widzów.
To prawda.
No i najtrudniejsze są zawsze premiery, bo coś się dzieje pierwszy raz i my jesteśmy jak wszyscy wokół,
Wrzuceni na,
Jest dokładnie.
na głęboką wodę.
prawda, na głęboką wodę.
Aktorzy mają próby do premiery, a my nie mamy próby do premiery.
Dokładnie.
To jest nasza premiera
My idziemy jakby z tym
My
na żywioł.
flow na żywioł.
idziemy na jakby spontanicznie.
Ale premiera to jest zawsze kontakt z wielkim światem, bo tyle osób znamienitych przychodzi w ten dzień.
Dokładnie.
Teatr to jest wyjątkowe miejsce, gdzie wszystko jest na niby, dzieje się na niby, ale nic nie jest fałszywe.
Również uważam, że teatr to są wyjątkowi ludzie.
Wyjątkowi ludzie.
Tak.
Do zobaczenia w lepszych czasach.
Zapraszamy.
Czekamy na Państwa.
I tęsknimy.
I tęsknimy.
Wspaniali ludzie. Obsługa widowni, garderobiane, charakteryzatorki, rekwizytorzy, akustycy, oświetleniowcy, suflerka, inspicjent. Czy to wszyscy, którzy pracują w teatrze? Oczywiście, że nie. Jest jeszcze wiele wcale nie mniej barwnych postaci. Ale póki co zostawię was w niedosycie. Do usłyszenia. A co ważniejsze, do zobaczenia w teatrze.